Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Jest to ostatnie rozważanie z serii pobudek porannych w tym miesiącu, ale oczywiście przez czerwiec nadal te pobudki będą kontynuowane. Potem w tym okresie wakacyjnym, lipiec, sierpień, troszkę mniej tych filmów będzie się ukazywało na kanale, a od września myślę, że jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, dalej te poranne, codzienne rozważania będą kontynuowane. Dziękuję za to, że dzisiaj zdecydowałeś się odwiedzić mój kanał i liczę na to, że zostawisz swoją subskrypcję, że pojawi się również like pod tym filmem. Dziękuję wszystkim tym, którzy już do tej pory to zrobili i zachęcam każdą nową osobę, która weszła tutaj, aby mogła uczynić podobnie. Sprawi mi to wielką radość i da też motywację do tworzenia dalszych filmów, dlatego że wtedy otrzymam sygnał, że te treści są dla Was cenne, że wnoszą coś dobrego w Wasze życie i że warto jest dalej się tym zajmować. Dla mnie jest to ogromna radość, że mogę się dzielić z Wami tymi rozważaniami. Natomiast wiem, że dla wielu z Was, bo piszecie do mnie, mówicie mi o tym, również jest to błogosławieństwo, które wiele wnosi w Wasze życie, więc cieszę się z tego bardzo i to oznacza, że cel, który, w którym ten kanał został założony, jest realizowany na chwałę Bożą. Chwała Bogu za to. Dzisiaj chciałbym, abyśmy wspólnie rozważyli fragment z Psalmu pięćdziesiątego piątego i tam wersety siedemnaście i osiemnaście będziemy czytać. Ja do Boga wołam, a Pan mnie wybawi. Wieczorem, rano i w południe narzekać będę i jęczeć, i wysłucha mojego głosu. Wow! Niesamowity fragment, który mówi o determinacji w modlitwie. Czasami są takie momenty w życiu, w których wydaje się, że Bóg nas nie słucha, że Bóg się nami nie interesuje, że Bóg po prostu jest głuchy na nasze wołanie, a nasze modlitwy nie trafiają wyżej niż pod sufit. Natomiast prawda jest taka, że Bóg jest przy nas cały czas. Ale czasami cisza jest również formą Bożej odpowiedzi.
Czasami Bóg w ten sposób mówi nie, jednak o wiele częściej cisza jest takim momentem przygotowania i też zbadania swojego serca. Jakimi motywacjami kierujemy się, prosząc Boga o pewne rzeczy? Czy jesteśmy wytrwali i konsekwentni w modlitwie? Czy oczekujemy, że Pan Bóg na każdą naszą zachciankę będzie czynił znaki i cuda i po prostu wystarczy jedno słowo, a On jak jakiś kelner przyjdzie i zaserwuje nam wybrany produkt, wybrane danie. A jeszcze jak nie będzie nam się coś podobało, nie będzie nam odpowiadało, to jeszcze będziemy mogli go zrugać i powiedzieć, że o, a co to w ogóle ma być? Dlaczego nie dostałem więcej? Dlaczego nie dostałem czegoś lepszego? Więc czasami Pan Bóg, żeby nauczyć nas pokory, wytrwałości, zaufania, On y, przeciąga od pewne odpowiedzi na modlitwę. I w tym momencie nie powinniśmy rezygnować z zwołania do Boga, ale powinniśmy tym usilniej modlić się, błagać, trwać w modlitwie. Nie dlatego, żeby przebłagać zawistnego Boga, który ma nasze życie w poważaniu, ale po to, żeby wzrosła w nas ufność i determinacja, żebyśmy chwycili się Boga ponad wszystko, żebyśmy zrozumieli, że jesteśmy tylko prochem, że bez Niego nie jesteśmy w stanie zrobić absolutnie nic. Absolutnie nic. Kiedy człowiek modli się w taki sposób, jak psalmista tutaj opisał, to modli się tak, jakby od jego modlitwy <laughs> zależały losy całego świata. Modli się w sposób gorliwy, chwyta się Boga i mówi: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Pan Bóg uwielbia takie modlitwy. Pan Bóg w ten sposób um, utwierdza nas w tym, że jedynie Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą, jak mówi inny psalm. On jest tym warownym grodem. On jest tym, w którego dłoniach możemy znaleźć schronienie. I czasami człowiek musi doświadczyć takich momentów w życiu, aby nauczył się ufać Bogu. Zobaczcie przykład Józefa, Daniela. To są takie czołowe postacie, które właśnie doświadczyły czegoś takiego. Józef, o którym mówiliśmy w innych pobudkach, przecież on miał objawione wyraźnie przez Boga, że on będzie kimś wielkim, znaczącym.
A całe życie mu się posypało. I gdy wydawało już się, że jest lepiej, to potem nagle było jeszcze gorzej niż wcześniej. Gdyby Józef przez cały ten czas narzekał, obraziłby się na Boga, nie przetrwałby tego czasu i nie wypełniłby też swojej misji, do której został powołany. Nie zrealizowałby Bożego planu w swoim życiu. Nie byłby w stanie. Natomiast jestem przekonany co do tego, chociaż Biblia bezpośrednio o tym nie mówi, jednak postawa Józefa w różnych sytuacjach świadczy o tym, że Bóg był z nim i, i jest tak wyraźnie napisane. Jestem przekonany co do tego, że Józef bardzo dużo się modlił, że wołał do Boga we dnie i w nocy, że pościł, że często płakał przed Bogiem, błagał Go o Jego prowadzenie, o zrozumienie tego, co się dzieje w jego życiu. Błagał Go o to, żeby był w stanie wytrwać pomimo wszelkich przeciwności i trudności, które są jego udziałem. I Pan Bóg wysłuchał i w stosownym czasie wywyższył go. Niesamowite. Więc nie zniechęcaj się, jeżeli odpowiedź nie przychodzi od razu. Nie zniechęcaj się, jeżeli nie wszystko układa się po twojej myśli, bo nie ma się układać po twojej myśli. Ma się układać po Bożej myśli. To jest najważniejsze. Zaufaj Bogu. Trzymaj się Jego obietnic. Módl się, otwierając przed Nim Pismo Święte, mówiąc: Panie, przecież Ty powiedziałeś, i cytuj konkretne obietnice. Nie dlatego, że Bóg ma demencję starczą i trzeba Mu przypominać, co powiedział, albo jakiegoś Alzheimera, ale modląc się w taki sposób, okazujesz swoją wiarę, swoją determinację, swoją za, swoje zaangażowanie, swoją ufność i sprawiasz Bogu niesamowitą radość. A powołując się na Jego obietnicę, pokazujesz, że to słowo jest dla ciebie wiarygodne, że wierzysz w to, co jest tutaj napisane, że ma to dla ciebie znaczenie, że wiesz, że ta obietnica jest dla ciebie, przyjmujesz ją osobiście, personalnie. Boże, przecież obiecałeś, nie komuś tam, nie jakiemuś narodowi, nie jakiemuś prorokowi, mnie obiecałeś, że będziesz robił to i to. Wiecie, taka modlitwa jest w stanie poruszyć niebo i ziemię, naprawdę. Nie dlatego, że jest jakaś magiczna moc w modlitwie, ale dlatego, że człowiek, który modli się całym sercem, polegając na Bogu i szukając u Niego rozpaczliwie ratunku i pomocy, jest w stanie naprawdę doświadczyć potężnych cudów Bożych w swoim życiu. To jest coś niesamowitego. Zachęcam Cię do tego, abyś osobiście przekonał się o tym.
I abyś doświadczył Boga w tak potężny sposób, jakiego nigdy jeszcze wcześniej nie doświadczyłeś. Osobiście zachęcam Was też do tego, abyście wyposażyli się w płytę, Gdy Bóg zdaje się milczeć. Tam ścieżka trzynasta to jest kazanie, które zatytułowałem Dlaczego Bóg milczy? Jest to rozważanie właśnie na temat tego, co oznaczają okresy ciszy w, ze strony Boga w naszym życiu. Bardziej rozbudowana wersja tego kazania znajduje się na kanale Adwentyści Gdańsk. Jest to kazanie pod tytułem Czy Bóg naprawdę działa w moim życiu? I tam w trakcie tego kazania po raz pierwszy śpiewam też swoją wersję pieśni Alleluja Cohena. Gdy przygotowywałem się do kazania, Pan Bóg też dał mi słowa do tej pieśni, które były, można powiedzieć, związane bezpośrednio z moim osobistym doświadczeniem i marzyłem o tym, żeby gdy nagram kiedyś płytę, żeby ten utwór znalazł się również na tej płycie i za łaską Bożą tak właśnie się stało. Wiem, że osoby, które słuchały tej płyty, są bardzo ubłogosławione jej treścią, jej przesłaniem i właśnie ten utwór, podobnie jak kiedyś w przypadku zespołu Mercy Me, który wylansował przebój chrześcijański I Can Only Imagine i, i było to mm, taką pomocą duchową dla, dla milionów ludzi. Tak, wiem, że dla wielu z tych, którzy kontaktowali się ze mną, właśnie ten utwór i cała ta płyta była wielkim błogosławieństwem, co jest ogromną moją radością i co też świadczy o tym, że Pan Bóg wysłuchuje szczerych modlitw, które są do Niego zanoszone. Więc jeżeli jeszcze nie masz tej płyty, możesz się w nią zaopatrzyć. Jeżeli już ją masz, a chciałbyś kupić dla rodziny, dla znajomych, zachęcam też do kontaktu. Cena dla osób, którzy uczęszczają na mój kanał, wynosi dwadzieścia pięć złotych plus pięć złotych kosztów przesyłki. Więc zachęcam bardzo serdecznie do tego, aby wyposażyć się w tą płytę. No i będę też bardzo wdzięczny za to, jeżeli po odsłuchaniu podzielicie się swoją opinią. Mam nadzieję, że z czasem Pan Bóg pomoże mi nagrać drugą płytę. Mam już pewną koncepcję. Natomiast y, chciałbym prosić o modlitwę, żeby Pan Bóg to prowadził, żeby Pokazał też, w jakim czasie ta płyta powinna się ukazać, żeby dał też środki na to. Jeżeli chciałbyś też wesprzeć ten projekt, czy w ogóle działanie tego kanału, też możesz skontaktować się ze mną mailowo w tej sprawie. Będę bardzo wdzięczny również za taką pomoc. Na dzień dzisiejszy bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Życzę miłego dnia, Bożych błogosławieństw i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w nowym miesiącu. Cześć.